Yo, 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 siemanko elektryczne świry, witam was ponownie w Piwnikersach. Dzisiaj pokażę wam, jak chronić i dbać o swoje ręce i nadgarstki w okresie zimowym. Zapraszam! Przychodzę dzisiaj do was z fajnym produktem. Są to rękawice od marki Level, model Fly. Bardzo długo poszukiwałem odpowiednich rękawic w tym zimnym okresie czasu, ale nie tylko, żeby mi dawały ciepło i komfort, ale też bezpieczeństwo. Poprzednio używałem rękawiczek cienkich North Face'a, na to zakładałem lisgardy, a na to jeszcze dodatkowe śniegowce. Powiem tak, bardzo często zdejmuję rękawice, wchodzę do sklepu, poruszam się po prostu normalnie po mieście. Zaczęło mnie to bardzo mocno denerwować, więc postanowiłem znaleźć odpowiednie dla siebie rękawice. No i chyba w końcu znalazłem. Już Wam je pokazuję. Są to typowe rękawice snowboardowe czy narciarskie. Producent opisuje, że są nawet do minus siedemnastu stopni. Co w tych rękawicach jest takiego wspaniałego? Tego nie widzicie, ale tutaj pod spodem jest specjalna wkładka, która daje ochronę nadgarstka. W przebitkach pokazuję Wam, jak to wygląda dokładnie i jak zachowuje się nadgarstek podczas upadków, e, gdzie najczęściej jest łamany, przesuwany, e, jak go dobrze ochronić. Rękawice na dole mają ściągacz, uchwyt na rękę, żeby nie zgubić. Tutaj jest rzep do spięcia. Tutaj dodatkowo jest wkładka do wycierania gogli. Nie mam żadnych skrępowanych ruchów, ale w tym miejscu mam usztywniony nadgarstek. Pozwala mi na ruch, ale przy upadku daje mi bardzo duże bezpieczeństwo i komfort psychiczny, że nic mi się nie stanie.
Rękawice Level posiadają membranę, zapewnia ona sto procent wodoodporności przy zachowaniu wysokiej przepuszczalności. Optymalizuje ciepło i komfort, utrzymuje przy tym suche dłonie. Posiada technologię Biomex. Prawie trzydzieści procent wszystkich urazów powstałych w wyniku jazdy na desce snowboardowej, dodałbym tutaj też jazdę na monocyklu, desce elektrycznej, hulajnodze, to urazy nadgarstka. Współpracy między snowboarderami, środowiskiem medycznym oraz inżynierami z dziedziny biomechaniki doprowadziły do stworzenia najbardziej innowacyjnego technologicznie ochraniacza nadgarstka. Wyniki prowadzonych badań pokazały, że używanie Biomex zmniejsza ryzyko urazu nadgarstka siedem i pół krotnie. Cechy: wodoodporna, siatka wzmacniająca w dłoni, wyjmowana wkładka, system wentylacyjny, taśmowe zabezpieczenie przed zgubieniem, szmatka do gogli, szmatka do nosa, kewlarowe wzmocnienie, długi mankiet. Pamiętajcie o lajkach i subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku. Obiektyw trzeba wyczyścić.